Polish Fans TV.
Wspaniały gest służb medycznych w stronę kibiców Powiślanki Lipsko. Przytaczamy tekst oraz film, który pojawił się na profilu klubu. Na początku drugiej połowy meczu z Centrum pod nasz sektor podjeżdża Lipska Służba Zdrowia trzema ambulansami na sygnałach dźwiękowych i świetlnych, aby w ten sposób podziękować nam za pomoc w okresie pandemii. Powiślanka zawsze razem!
Pięknie, kurwa! Dawaj, kurwa!
Co sądzicie o akcji? Dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górze pod filmem dla rozwoju największego kanału kibicowskiego w Polsce. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.